Ta historia jest dla wszystkich ludzi mających w sobie dobro i chęć pomagania innym. Niestety są ludzie, którzy próbują wykorzystać ich spokojną naturę i drzemiące w nich dobro. Aby zrozumieć tę historię, koniecznie obejrzyj ją do końca.
Dawno, dawno temu Gautam Budda siedział ze swoimi uczniami. W tym samym czasie król Ajatashatru dotarł do nich i powiedział do niego: O panie, odkąd zostałem twoim wyznawcą, wszyscy mnie wykorzystują. Wykorzystują moje spokojne usposobienie. Zanim zostałem twoim wyznawcą, wszyscy się mnie bali, bo byłem okrutny. Nie wahałem się wymierzyć kary śmierci. Ale po staniu się twoim wyznawcą nie mam ochoty nikogo karać. Trzymam swoje nerwy na wodzy. Stałem się spokojny i patrzę na wszystkich ze współczuciem. Niektórzy ludzie nadużywają mojego spokoju. To również stawia obywateli mojego kraju w pewnym niebezpieczeństwie. Z powodu tego napotykam wiele problemów w zarządzaniu moim krajem. Powiedz mi, co powinienem teraz zrobić? Słysząc to od króla Ajatashatru, Budda opowiedział mu pewną historię. Opowieść brzmiała następująco.
Pewnego razu żył jadowity czarny wąż, kobra, w dziurze pod dużym drzewem. Drzewo stało przy polu niedaleko wioski. Wąż atakował ludzi za najmniejsze prowokacje i wiele osób zginęło z powodu jego ukąszeń. Ludzie bali się zbliżać do tego drzewa. Pewnego dnia mnich przechodził przez wioskę i zobaczył to piękne drzewo. Zdecydował się medytować w jego cieniu i odpocząć. Pewni wieśniacy, którzy wracali do domu prowadząc swoje krowy, zobaczyli mnicha i ostrzegli go przed wężem. Powiedzieli mu, że ten wąż jest tak niebezpieczny, że ukąsi każdego, kto się do niego zbliży. Mnich uśmiechnął się i kontynuował spacer w kierunku drzewa. Gdy mnich usiadł, aby medytować, wąż wyłonił się ze swojej dziury z wściekłym sykiem i był gotów ukąsić. Mnich odmawiał mantrę, patrząc w oczy węża, i nagle wąż zaczął z nim rozmawiać. Powiedział do mnicha: O człowieku, dlaczego się mnie nie boisz? Czy nie wiesz, że to moje terytorium i nikt nie odważy się tu przyjść? Mnich odpowiedział pełen współczucia: Mój drogi przyjacielu, czego tu się bać? Nie boję się niczego, nie lękam się śmierci, ani nie pragnę życia. Dlaczego miałbym się ciebie bać? Boisz się, że ktoś cię zabije, dlatego gryziesz innych.
Wąż był zdumiony, usłyszawszy te słowa. Do tej pory spotykał tylko ludzi, którzy próbowali go zabić lub uciekali z obawy przed nim, ale nigdy nie spotkał osoby, która by się go nie bała. Słysząc to, wąż owinął się wokół stóp mnicha i powiedział: O panie, masz rację. Wszystko, co do tej pory robiłem, robiłem, aby ocalić swoje życie. Jeśli tego nie zrobię, ludzie mnie zabiją. Mnich powiedział: Masz rację, ale mój drogi przyjacielu, pamiętaj jedno. Życie kiedyś i tak się skończy. Dlatego nie zabijaj innych, aby je ocalić. Porzuć to przywiązanie do życia i napełnij się miłością. Po tych słowach mnich udał się w dalszą podróż. Słowa mnicha zmieniły węża i postanowił, że od teraz nie będzie już kąsać nikogo. Zrezygnował ze swojego gniewnego usposobienia i przestał gryźć ludzi. Ale skutek tego okazał się odwrotny. Gdy ludzie zobaczyli, że wąż przestał gryźć innych, zaczęli nadużywać tej sytuacji. Ci, którzy wcześniej się go bali, teraz łapali go i krzywdzili. Teraz wąż stał się bardzo smutny i nieszczęśliwy. Pewnego dnia mnich znów zawitał do wioski i usiadł pod tym samym drzewem. Wtedy zobaczył węża. Był bardzo zdziwiony, widząc go w tak opłakanym stanie. Zapytał go: O mój przyjacielu, jak to szedłeś do takiego strasznego stanu? Kto cię skrzywdził? Wąż odpowiedział: Mistrzu, powiedziałeś mi, żebym porzucił swoją gniewną naturę i nie gryzł innych. Odkąd zrezygnowałem z agresji, ludzie zaczęli to wykorzystywać. Teraz nikt się mnie nie boi. Ludzie mnie drażnią i krzywdzą. Moje życie stało się bardzo trudne. Słysząc to od węża, mnich powiedział: Mój drogi przyjacielu, wydaje się, że źle zinterpretowałeś moją naukę. Powiedziałem ci, abyś nie zabijał innych bez potrzeby, a ty przestałeś syczeć, odstraszać ich i bronić się.
Po opowiedzeniu tej historii Gautam Budda zapytał króla Ajatashatru. Królu, co zrozumiałeś z tej opowieści? Czy interpretujesz moją naukę tak samo, jak to zrobił ten wąż? Budda wyjaśnił królowi, że powinien pozbyć się swojej okrutnej natury, ale nie powinien rezygnować z obowiązków króla.
Powinien spełniać swoje obowiązki królewskie, zachowując twardość na zewnątrz, aby móc dyscyplinować ludzi w swoim królestwie. Powinien zachować sprawiedliwość, aby ludzie mogli żyć w spokoju i nie odczuwali żadnego zagrożenia. Jeśli spojrzymy na świat wokół nas, zauważymy, że to często zdarza się ludziom dobrym. Ludzie często próbują nadużywać ich dobroci, a to skutkuje wieloma trudnościami w ich życiu. Tacy szlachetni ludzie powinni nauczyć się z tej historii Gautama Buddy, że muszą zrozumieć, że czasami ludzie zaczynają wykorzystywać ich dobrą naturę. Dlatego trzeba zachowywać się zgodnie z sytuacją. Łagodna i dobra natura nie jest problemem, ale nie do tego stopnia, żeby ludzie zaczęli cię wykorzystywać. Trzeba nauczyć się, jak zachować spokój wewnętrzny i współczucie, a jednocześnie działać na zewnątrz w sposób, który nie daje miejsca na okazywanie braku szacunku wobec ciebie. Jeśli musisz się zdenerwować, aby utrzymać dyscyplinę, to zrób to, ale nie wpływaj na swój wewnętrzny spokój. Tak samo jak aktor, który gra, że jest zły w sztuce, ale wewnątrz nie jest wściekły, bo wie, że to tylko część sztuki. Podobnie należy zachowywać się w życiu, aby utrzymać kontrolę i równowagę. To jest sztuka życia, a jeśli ją opanujesz, nikt nie będzie w stanie cię powstrzymać przed osiągnięciem udanego i spokojnego życia.
Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie.